Narzędzia do analizy opinii klientów, czy zbierania w ogóle tych opinii klientów. Jak to ma poprawić waszą obsługę klienta, czy w ogóle kontakt z klientem. Przykład mogę dać taki, że jeżeli, no ponownie sklepy internetowe, jeżeli ktoś kupuje coś na waszym sklepie internetowym, jest prawo konsumenta, które mówi o tym, że przez czternaście dni ma prawo do tego zwrotu, no to wiadomo, że przy tym okresie no, może się wydarzyć coś, że ten klient odeśle tą opinię. Ale w systemie na przykład BaseLinker możemy ustawić automatyczną akcję, która po czternastu dni od daty wysłania, czy w zasadzie dostarczenia przesyłki do klienta, bo mamy też opcję taką, że możemy to tak skonfigurować, gdy klient odbierze paczuszkę, to od tego czasu liczy się czternaście dni. Jeżeli upłynie, towar nie zwróci, nie zmieni się status zamówienia na anulowane czy zwrócone, system powinien wysłać maila przypominającego: hej, prosimy, zostaw opinię, wyraź się. I w zależności, czy ktoś kupił to na jakimś popularnym, dużym marketplace, czy przez wasz sklep internetowy i macie zainstalowane moduły do zbierania opinii, do wyrażania opinii, czy od razu one będą publikowane w internecie, prosicie o opinię i klient wystawia.